Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie. O, trochę się spociłam, bo ostatni czas jest dla nas bardzo intensywny i trochę nas tutaj mniej, ale już śpieszę ze wszystkimi odpowiedziami. I zaczekajcie, zanim mam 100% Waszej uwagi, to chcę Wam powiedzieć, że w ten weekend, właściwie piątek i sobota, 4-5 kwietnia, widzimy się w Centrum Handlowym Promenada w Warszawie. Jestem ambasadorką akcji Biustowniczki. Co to biustowniczki? To darmowe badania piersi USG dla kobiet w wieku 18-35, więc mam nadzieję, że przyjdziecie bardzo licznie i że będę w stanie się z Wami spotkać, pogadać, pośmiać i poznać. Dużo na p. Spotkać, pogadać, poznać i pośmiać. No, dokładnie tak. Także wpadajcie koniecznie. Nie trzeba mieć żadnej rezerwacji, nie trzeba mieć żadnej kasy, ponieważ wszystko jest w 100% darmowe. Po prostu przychodzicie na zakupy, spotkać się może ze mną, byłoby mi bardzo, bardzo miło i zbadać się, zrobić coś dla swojego zdrowia. Badanie USG jest bezinwazyjne, bezbolesne i w 100% bezpieczne, także nie macie się czego martwić. Wiemy, że kobiety w wieku 18-35 badają się po prostu statystycznie rzadziej i dlatego ta akcja jest kierowana właśnie do nich, ponieważ bardzo często w tym wieku mówimy, że rak piersi nas nie dotyczy, a pamiętajcie, że wcześniej wykryta zmiana daje nam bardzo duże rokowania na 100% wyleczenie, więc warto się badać, warto robić to regularnie. Bardzo się cieszę, że mogę przekazywać Wam taką akcję, uświadamiać Was, mówić Wam. Zresztą piszecie mi tyle swoich historii, nawet mam ciarki teraz. Słuchajcie, mam ciarki teraz, gdy o tym mówię, bo przeczytałam, wysłuchałam masę historii, które udostępniam na bieżąco na Instagramie, więc warto się zapoznać, warto zobaczyć, warto przeczytać. Ja też będę Wam relacjonowała, jak to wygląda na Instagramie, więc tutaj zostawiam Wam mojego nicka na Instagramie, Now Enjoyment to ja, więc bardzo serdecznie Was tam zapraszam. Powiem Wam, że jestem, co robimy i jak to wygląda. Oczywiście ta akcja jest organizowana w wielu miastach, zaczęła się już jakiś czas temu. W opisie macie wszystkie miasta, które będą w kolejne. Badania są od 10 do 20 prowadzone. Wszystkie osoby, które dostaną informację, że zostaną zbadane w kolejce, które staną, na pewno zostaną zbadane, więc nie będziecie stały na pewno na darmo, więc tutaj możecie być spokojne. No i co? To Wam chciałam powiedzieć, bo jeszcze tutaj chyba we vlogu nie mówiłam, że jest taka akcja i że jestem jej ambasadorką. Bardzo serdecznie Was zapraszam, namawiam do tego, żeby badać się regularnie. Zresztą nie jest to mój pierwszy raz, kiedy prowadzę takie działania wcześniej we własnym zakresie odnośnie badań regularnych i pamiętania o własnym zdrowiu, ponieważ nasze zdrowie to nasze szczęście i szczęście też naszych najbliższych. Więc no, z tym Was zostawiam. Mam nadzieję, że będziecie bardzo licznie. Ja na pewno będę chciała pojawić się jeszcze w Katowicach, więc tam też będziemy mogły się zobaczyć. No i co? Idziemy do sukienki, bo <laughs> muszę się w coś ubrać i kupiłam sobie ostatnio sukienkę. Już z takich lżejszych tematów. Tutaj, czekajcie, tylko sobie wejdę do garderoby, w której mam miszmasz troszeczkę, ale nawet nie jest źle. Trzymam tą ten mój porządek, który robiłam jakiś czas temu na drugim kanale i Wam pokazywałam. Kupiłam sobie sukienkę z Zary. I tutaj dodaję Wam rolkę na Instagramie, ponieważ przyszła do mnie ta sukienka niesamowicie zabrudzona. I nie wiem, ile ja wiadomości dostałam, bo wiecie, że ja prowadzę oczekiwania kontra rzeczywistość, mierzę dużo ubrań, pokazuję Wam te ubrania, jak one wyglądają, jak faktycznie to wygląda, jak to te ubrania z tych reklam na Instagramie jak wyglądają, więc mój drugi kanał jest pełny tego typu treści. I ktoś mi powiedział, znaczy nie, nawet nie ktoś, wiele osób mi pisało, że te zwroty są wyrzucane, że jak ja mogę generować tyle śmieci i coś tam. Słuchajcie, pierwsza rzecz, ja generuję, o przyznaję się, generuję tylko to, że te śmieci powstawać nie będą, ponieważ będziecie widziały, jak wygląda jakość tych rzeczy. Te filmy mają po kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń i kilkadziesiąt tysięcy osób, które na przykład chciało to kupić, czy kilka tysięcy, które chciało to kupić, sprawdziło, jak wygląda jakość i teraz już wie na pewno, czy chce to po prostu kupić, bo to nie są żadne czarowania mediów społecznościowych, tylko faktycznie jak to wygląda i na tym polega mój kanał. Ja zawsze mówię wszystko prawda, jak to jest. I do czego zmierzam? Do tego właśnie, że ktoś mi tam, jedna, druga, trzecia osoba napisała, że te zwroty są wyrzucane, więc żeby Wam pokazać, że zwroty nie są wyrzucane, to najpierw pokazuję Wam rolkę, którą dodałam na Instagramie, właśnie z sukienką z Zary. I tutaj tą sukienkę mam, jeszcze jej nie prałam. W kontekście tego, że zwroty są wyrzucane. Zobaczcie, jak wygląda ta sukienka. Ja ją taką dostałam, kupiłam ją w dwóch rozmiarach i oba rozmiary tak wyglądały. Cała jest przybrudzona i to jest takie przybrudzenie, które wygląda, jakby ona leżała, wisiała na wieszaku i po prostu smagała się po podłodze. Ale to nie wszystko, ponieważ ta sukienka, o widzicie, że ma metki, nic nie odrywałam, żeby tutaj Wam pokazać. Tutaj od środka jest po prostu wybrudzona od podkładu. Widzę, że to widać w kamerze. I to nie jest mój podkład, <laughs> ponieważ taka była, gdy ją wyjęłam z paczki. Więc nie, absolutnie nie, zwroty nie są wyrzucane. Zresztą na głupi, no nie głupi, na chłopski rozum, proste myślenie. Powiedzcie mi, która marka mogłaby sobie pozwolić na taki procent wywalania do kosza swoich produktów. No nie wiem, komuś by się musiało w dupie poprzewracać i musiałby chyba srać pieniędzmi, za przeproszeniem, żeby takie rzeczy robić. Gdzie możemy to sprzedać jako outlet, gdzie możemy to sprzedać jako drugi gatunek, gdzie można to sprzedać po prostu osobom, które zdecydują się zapłacić za to mniej, bo po prostu sobie wyczyszczą. Ja tą sukienkę kupiłam za połowę ceny, więc prawdopodobnie dlatego ona była na takiej promocji, bo wszystkie te właśnie ubrania były z takiego zrzutu gdzieś tam po sklepach i tak dalej, które były wybrudzone, bo wiadomo, jak dajemy 200 chyba 50 zł czy 270 zł kosztuje ta sukienka, no to nikt nie chce kupić brudnej. Ja kupiłam ją za 115 i teraz spróbuję ją odprać, bo to tak trochę na przypale zrobiłam. Także idę sobie odciąć z niej metki. Nie mam tu chyba nożyczek, ale tu chyba nie potrzebuję. Odetniemy sobie z niej, rozwalimy sobie z niej metki.
Wyciągnę sobie pasek. Ten pasek bardzo ładny. I idziemy na dół psikać ją wszystkim, czym mam, <laughs> żeby ją odprać, bo właśnie w niej planowałam jechać na te biustowniczki, na ten event. No i zobaczymy, czy mi się uda, czy będę musiała zmienić po prostu plan, więc się okaże. Idziemy prać. A z racji, że zrobiło się pięknie, w końcu wyszło słońce, to po prostu <laughs> wykorzystam, Grażynka wykorzysta fotowoltaikę. Dobra, tu jeszcze mam jakąś białą bluzkę, więc sobie wrzucę wszystko do prania. Idę do Krzysia. By the way, to na drugim kanale pojawił się film, albo pojawi się. Tutaj możecie sobie zerknąć na drugi kanał. Widzicie ten dekolt? No to musicie zobaczyć, o co chodzi. Boże, jak to miło, jak tak świeci słońce. Bo ostatnie dni to były takie, wiecie, tutaj niby pierwszy dzień wiosny, a za oknem po prostu no, nawet jesień była ładniejsza i to ta taka kiepska. Więc tak to jest w marcu jak w garncu, jak to mówią, no nie? Bo tłumaczyłam to Mikołajowi, że właśnie raz jest taka pogoda, że jedziemy na rowery, jest super, krótki rękawek, a raz po prostu śniegu po kolana, no nie? Taka ta nasza polska wiosna. Mój syn powiedział mi wczoraj, że mam bardzo brzydkie kwiatki. Jak to powiedział, dzisiaj już zwiędły do końca, muszę je wyrzucić. Te żonkile były ładne przez dosłownie 3 dni, nie? Bez sensu. Dobrze, że jedne kosztowały 3 zł, tylko kupiłam chyba 3 i patrzcie, jak to wygląda, aż wstyd. Za to gipsówka zawsze wygląda taka ususona, nieususona, zawsze pięknie wygląda. Kowazą do dupy. Długo mnie tu nie było, to teraz będę klepać. Tak, będę klepać, że szok. Idę po te wszystkie szpreje i psik-psiki, bo w sumie też sobie muszę odprać bluzkę, ale jestem jasna. Hej, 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 schowaj się. Teraz lepiej. No. To pod psik-psiki, a potem pójdziemy dalej, bo mam wam mnóstwo do powiedzenia. Ja na drugim kanale dodawałam wam osobny odcinek z moimi takimi hitami do odplamiania, do prania i tak dalej. Tutaj właśnie mam jeden ten specyfik. Natomiast jeżeli ktoś jest zainteresowany tym tematem, a on zyskał taką popularność na YouTubie, że aż jestem z siebie dumna, więc bardzo serdecznie Was tam zapraszam i tutaj linkuję Wam ten film, bo warto go zobaczyć. To są tanie rzeczy do prania, do prania dywanu, wykładzin, do odplamiania, do fug, no tam takie moje po prostu hity używane od lat, więc może część z nich nie znaliście. Już myślałam, żeby zrobić drugi odcinek tego typu, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli napiszecie tam, chociaż zostawicie serduszko pod tym drugim filmem, że na przykład wiem, że jesteście z Enjoyment Family. Będzie ekstra. Cześć Alitos. Alitos do nas przyszła. Zabiorę się za psik-psikowanie tej oto sukienki. Uch, w ogóle najlepsze jest to, że u nas w domu jest wszystko. Tutaj na przykład leży zagłówek, bo wygodniej jest bez zagłówka fotelik dla młodego, a w moim przypadku to ja powinnam kupować tylko sztuczne kwiaty. One przynajmniej <laughs> nie schną, nie wyglądają tak źle. Że tutaj sobie to zapsikamy. Jezus, straszna. Teraz jak ją widzę z bliska, to jest jeszcze gorsza niż ją widziałam poprzednio.
Mam nadzieję, że to się wszystko odpierze, ładnie odplami. No popatrzcie, to jest w ogóle niewiarygodne, nie? No, ale pod tą rolką, gdzie Wam dodawałam właśnie tą sukienkę, pokazywałam, jak to wygląda, napisało mnóstwo osób, które pracują, bądź mają znajomych, które pracują w magazynach, właśnie w takich miejscach, gdzie te zwroty są przyjmowane. I powiem Wam tak, że jestem przerażona tym, jakie bydło robią ludzie, bo dziewczyny napisały, że na przykład przyszły do nich majtki z plamami po tych dniach, że ludzie potrafią zwracać takie rzeczy. To jest po prostu dla mnie się w pale nie mieści. Jak można być takim bezczelnym i obrzydliwym, bo to jest bycie obrzydliwym. Że są rzeczy, które po prostu były używane, ale to już słyszałam wiele razy, że niektóre dziewczyny kupują te ubrania, żeby gdzieś w nich wyjść, a potem je zwrócić. I te po prostu ubrania śmierdzą potem, śmierdzą jakimiś tam fajkami, różnie, różnie to bywa, co jest też katastrofą. Tutaj akurat ta sukienka jest tak przybrudzona, jakby po prostu była ubierana i ktoś miał ten dekolt przypudrowany i się on odbił, jak zapinała tą, więc okej. Dobra, tak to zostawmy, tak to wrzućmy. Jeszcze dodam tam wybielacz do tego, nie wiem, wszędzie to popsikam. Teraz wytrę stół, a potem umyję stół, bo nie wiem, gdzie ta sukienka była. O, jeszcze tutaj widzę plamę. Dobra, idę do pralki z tym wszystkim. A potem wrócę do tematu samochodu, który ostatnio był poruszany, bo jesteście super. Potrzebuję nagrać drugi odcinek z tym wszystkim. Okej. Dobra, ja mam tylko co chwila gdzieś rozłożone kubki prania i stwierdziłam, że to pranie, to prasowanie to jest kara za to, że miałam czelność za dzieciaka mówić, że mi się nudzi. Tak, to jest kara dorosłości za to, że mówiliśmy, że o, my już chcemy być dorośli i tacy niezależni. Tak, teraz pierz, prasuj, susz. Proszę bardzo. Tak, tak uważam, że tak to jest właśnie zrobione. Tak to się życie... Tak była brudna ta sukienka. Zobaczcie, stół był myty, zanim tą sukienkę położyłam. Także no. Przychodzę do Was z tematem samochodu, ponieważ ostatnio dodawaliśmy vloga i pytaliśmy Was na temat samochodów elektrycznych, jeżeli ktoś ma, żeby się wypowiedział. W ogóle jesteście niezastąpieni, napisało do nas wiele osób i w komentarzach, i w wiadomościach prywatnych i to super, bo osoby, które zajmują się samochodami, które sprzedają, prowadzą leasingi, wiecie, sprzedają po prostu leasingi i tak dalej. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim osobom, które dały tak duży odzew i tak wiele nam dały do namysłu.
tak wiele spraw rozjaśniły, że jesteście niesamowite. My oczywiście, gdy się już na coś zdecydujemy i tak dalej, podsumujemy cały ten temat i tutaj przyjdzie. Natomiast teraz jedziemy do Warszawy na dniach. Na nic nie ma czasu, bo w piątek z samego rana jedziemy do Warszawy, żeby jeszcze właśnie być na evencie biustowniczek, tylko my będziemy w tej drugiej połowie dnia jakby wtedy. I tam też chcemy zajechać do jednego salonu samochodowego, bo coś nam się tam spodobało, ale to najwyżej Was ze sobą zabierzemy. Będziemy też z Mikołajem, będziemy przerzucać tam fotelik, więc też zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Strasznie jestem ciekawa, bo Mikołaj jak zobaczył samochód, o którym mówimy, to chyba ucieszył się bardziej niż my, bo on kocha samochody, zresztą który chłopak nie kocha samochodów, więc jak usłyszał, że może z nami przetestować to auto, to w ogóle jest mega hit, więc zabierzemy Was ze sobą. W ogóle szukaliśmy noclegu w Warszawie, bo my zazwyczaj śpimy w jednym miejscu, ale tamto miejsce było zajęte, zarezerwowane, nie było nic wolnego, były tylko takie maleńkie pokoje, bo my szukamy zawsze apartamentów. Apartamenty, teraz wszystko nazywa się apartamenty, ale chodzi o mieszkania. Wiecie, żeby była normalna łazienka, aneks kuchenny, balkon, takie po prostu mieszkanie. Aktualnie wolimy wybierać to niż hotel. Raz, że te hotele są tak drogie, za tak niski standard, że po prostu macie plastikową łazienkę wyglądającą jak toj-toj. Płacicie za te 3 dni czy dwie noce, jak my jedziemy, to po 1000 zł wychodzi z tym śniadaniem ala. Tutaj nie mamy tego śniadania, ale w Warszawie jest tak, że te żabki są właściwie pod nosem, piekarnie są pod nosem, jakieś śniadaniownie są pod nosem, wszystko jest pod nosem. Więc tutaj w ogóle z tym nie ma problemu i autentycznie wolimy wybierać właśnie takie miejsca i znaleźliśmy super, mam nadzieję, że będzie super, bo jesteśmy tam w ogóle pierwszymi osobami. Jak rozmawialiśmy z tym panem, który wynajmuje to mieszkanie, to jesteśmy pierwszymi osobami, które tam będą spać, jeszcze tam nie było żadnych pościeli ani nic, więc jestem strasznie ciekawa, jak będzie wyglądało to mieszkanie na Pradze, jak dobrze pamiętam. Ono ma być, więc zabierzemy Was oczywiście ze sobą. Fajnie, wygląda to na bardzo taką spokojną okolicę i przyjemną. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Natomiast jestem ciekawa, czy Wy się decydujecie, jak gdzieś jedziecie na taki najem krótkoterminowy, na te kilka dni, to bardziej takie apartamenty, czy jednak wolicie ten hotel, mieć na wszystko wykichane, nie? I iść sobie na śniadanie, posprzątają za Was i niczym się nie przejmujecie, czy jednak taka druga opcja. No my aktualnie gustujemy właśnie w tej opcji, więc ekstra. I pokażę Wam teraz. Dzisiaj będzie szaleństwo. Wczoraj zrobiłam babeczki. Może one nie wyglądają tak na pierwszy rzut, ale to są babeczki kakaowe, bananowe. Czekajcie, jedną ręką to ściągnę, ciężko będzie to wyglądać. Ale to jest taka babeczka przygotowana, żeby dać na górę krem. I tak właśnie myślę, że dzisiaj spróbuję Mikołajowi zrobić taki krem z jogurtu, żeby on nie był, wiecie, taki kaloryczny, tylko żeby mógł sobie go bezkarnie jeść. Jezu, staram się, jak mogę, ale zobaczcie, jaka ona jest.
Czujecie to? Czujecie, jaka ona jest mięciusia? I jak pachnie, bo ona ma przyprawy korzenne w sobie, Mikołaj kocha, bo to jest taki ciasto na chlebek bananowy. Mikołaj go uwielbia, ale wczoraj zażyczył sobie właśnie babeczki. Będę robiła krem do tych babeczek, żeby one wyglądały bardziej jak babeczki, bo ja wiem, co on miał w głowie, mówiąc babeczka, więc chciałabym mu coś takiego zrobić. No one co prawda tak nie wyrastają, wyrosłyby bardziej, ale ja do środka każdej dałam kosteczkę czekolady i prawdopodobnie dlatego właśnie padły w tym miejscu. Zrobię to jeszcze bez czekolady i zobaczymy. Zrobiłam go w większości na błonniku kakaowym. Znaczy może nie w większości, ale dodałam sporo zamiast mąki 450 błonnika kakaowego. I zastanawiałam się, czy wyrosną. Wyrosły i wyglądają super. I w środku czekoladka. Jakie to jest dobre. Boże, świetnie gotuję. Jak macie moje e-booki, to doskonale wiecie, że naprawdę dobrze gotuję. A najnowszy e-book, który się pojawił, to był ramen. Bardzo mocno, bardzo długo czekaliście na ten ramen. Znajdziecie tam chyba 7 ramenów, jak dobrze pamiętam. Przepis na jajka, na kaczkę po chińsku. I są to naprawdę przepyszne dania, więc bardzo serdecznie Was zapraszam. Sam e-book nie kosztuje dużo, a naprawdę zrobicie taką robotę, że aż Wam zazdroszczę, bo sama bym zjadła ten ramen, a jeden mam zamrożony w lodówce, ale mam tyle rzeczy, że nie będę mam jarzynową też w lodówce, to ramenu nie zrobię. No co jadłabym. W ogóle zaczęłam robić taką rolkę na Instagrama z tym, jak proste rzeczy mogą ułatwić Wam życie. I ja uważam, że to będzie hit. Jak zobaczycie tą rolkę, jak ją już dodam, warto obserwować na Instagramie, to po prostu wybuchnie Wam mózg. Przepraszam. Że przygotujcie się na szok. Ale czad, ale to będzie czad. Dobra, idę na górę. W sumie każdy by się kapnął, gdzie idę, nawet bez instruktażu. Bo ja właśnie kończę film, dwa filmy na drugi kanał. Jeden będzie z biznesami moich widzów, waszymi biznesami, więc fajnie będzie, jak poznacie trzy dziewczyny, które chciałabym wam przedstawić w tym odcinku. I w przyszłym tygodniu o tej samej porze, czyli w piątek, bo w piątek pojawi się ten odcinek, będzie druga część tego. Oczywiście będziecie mogli się zgłaszać. Jeżeli prowadzisz swój biznes handmade, to na tym odcinku będzie dokładna wytyczna, pod jaki adres możesz wysłać zgłoszenie. Jeżeli chciałbyś ze mną pogadać i zobaczysz, jak wyglądają te odcinki i chciałbyś uczestniczyć w kolejnym. Bardzo ważne, od razu tutaj to nadmieniam, żeby w trakcie wysyłania maila dać odpowiedni tytuł. Handmade musi się tam zawrzeć i nazwa Twojej działalności, jaką prowadzisz, jak się nazywa Twoja firma po prostu, bądź ten biznes, który tworzysz. Więc dobrze, ja tymczasem przechodzę do robienia z tym i zgłoszę się do Was, żeby pokazać Wam sukienkę, czy odprałam, czy nie. Bo już mam 15, chciałabym skończyć ten film, bo za chwilę będziemy musieli jechać po Mikiego, więc mam jeszcze trochę czasu, a musimy jeszcze, muszę, ty, gdzie mój telefon? Muszę zadzwonić do okulisty.
Nie mam.
Dali. Ja wczoraj tam dzwoniłam, więc być może uda mi się. Chodzi tylko w sumie o wypisanie recepty.
Dzień dobry, gabinet weterynaryjny. Lekarz nie może.
Od wczoraj się nie mogę dodzwonić, nie? Dobra, spróbuję jeszcze raz. Dzień dobry, z tej strony Marta Tomaszewska. Ja mam takie pytanko, ponieważ u pani doktor prowadzę leczenie mojego psiaka. I mam pytanko, czy jest możliwość wypisania recepty na dwa leki, które mogłabym od Państwa odebrać, bądź tą receptę chyba, że je macie na miejscu. Xalantan i Diklobak. O, dobrze, to nie będzie problemu, jeżeli podjechałabym dzisiaj. Super, super. Ślicznie Pani dziękuję. Warto było zadzwonić drugi raz. Dobrze, wracam do pracy, a potem się zgłoszę trochę później.